Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie bliźnięta, wagi i wodniki. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. To czytanie jest na bieżący tydzień lub na każdy inny tydzień, kiedy znajdziesz to czytanie. No bo wiadomo, że czas jest względny zarówno w tarocie, jak i w ogóle w życiu. I co do zasady większość czytań tarota jest po prostu bezterminowa. To co, zaczynamy. Bliźnięta. Bliźnięta do środy. Później będzie bliźnięta czwartek, piątek i bliźnięta sobota, niedziela. Trzy karty. Takie trendy tygodnia, powiedzmy. Do środy bliźnięta. Czwartek, piątek bliźnięta. Buławy i buławy, ale jedna trochę fajniejsza. I weekendzik zapowiada się, że spokojnie. Kto oczywiście potrzebuje spokoju. Bliźnięta do środy mogą w dziewiątce buław troszeczkę wyolbrzymiać istniejące problemy, borykać się z czymś we własnej głowie, myśleć, że się czegoś nie da zrobić, trochę upadać na duchu, trochę nie umieć oszacować ryzyk. Możecie poczuć jakieś zniechęcenie. Pamiętajcie, że może to z Wami w ogóle nie zarezonuje i wtedy szukacie sobie czytania dla swojego ascendentu, księżyca, ewentualnie Wenus na sprawy miłosne. Ascendent, czyli jak nas inni widzą, księżyc, w co my wierzymy, jakie mamy poglądy i co pokazujemy światu lub nie pokazujemy, czyli nasz świat wewnętrzny i ewentualnie właśnie jeszcze ta Wenus, czyli gdzie była Wenus, jak się urodziliście. W trójce buław w czwartek, piątek bliźnięta mają albo zaplanowanie urlopowe, czyli na przykład gadacie w pracy, kiedy wyjdziecie na urlop, kiedy ktoś inny idzie na urlop, czyli jakoś zastępstwa te sprawy, ustalenia jakieś przedurlopowe, planowanie, rezerwacje, myślenie jak kupić taniej lub też szykowanie się do jakiejś zmiany, takie stanie w bramie, czyli szykowanie się, przygotowywanie się do jakiejś zmiany, na przykład pracy, jeśli ktoś na przykład w tej obecnej pracy nie do końca się dobrze czuje i tutaj są jakieś już podjęte działania wtedy w tym kierunku. Może być też dla osób pojedynczych znajomość na odległość, tak się mówi o tej energii karty, czyli może gadanie z kimś, z kim jesteś w jakimś związku na odległość. To czwartek, piątek. W sobotę, niedzielę w umiarkowaniu raczej spokój, raczej taki ład, raczej danie sprawom, nadawanie sprawom takiego spokojnego biegu i takie, nie wiem, jakieś porządki w domu, czy jakieś takie rzeczy typu pojechanie na łono natury, czy usiąść sobie, pomyśleć sobie, zrobić sobie bilans tygodnia, co się tam w tym tygodniu działo dobrego, co się działo złego. Taki bardzo, bardzo spokojna, być może niedoceniana karta, tak mi się wydaje, w umiarkowaniu. Ewentualnie myślenie na przykład nad domowym budżetem, jak to tam zrównoważyć, jakie terminy można poprzesuwać, co można wcześniej zapłacić, co w kolejnym miesiącu można zapłacić, tego typu energię. Teraz bliźnięta w relacjach. Co dla Was na ten tydzień? Bliźnięta w związkach, a później będą bliźnięta nie w związkach lub takie, które są gdzieś na początku związku. Bliźnięta w związkach. O, umiarkowanie, fajnie. Powtórzyła się. I druga karta, za chwilkę opowiem. Bliźnięta nie w związkach, teraz dwie karty. Okej. Ulala. Bardzo specyficzny będzie przekaz do jakiejś szczególnej grupy lub też jakiegoś bliźniaka, bliźniaczki, która miała to usłyszeć. W karcie umiarkowania bliźnięta w związkach i w czwórce kielichów. Być może jesteście w takiej sytuacji, że się przejmujecie czymś, na co już długo czekacie i to nie nadchodzi. Radą byłoby próba wyciszenia się w umiarkowaniu, próba zweryfikowania tego obszaru, gdzie ten wpływ naprawdę mamy, a tam, gdzie na przykład czekamy na coś, co od nas nie zależy, jakieś urzędowe decyzje, jakieś decyzje zależące od innych osób, a nie po naszej stronie. I nie niecierpliwimy się, co ma wisieć, nie utonie. Natomiast bliźnięta pojedyncze mają kartę śmierci i kartę diabła. No, ktoś tutaj powinien zakończyć romans, a może nawet ktoś zakończy romans w tym tygodniu lub też ktoś zakończy coś toksycznego w swoim życiu. Mam na myśli na przykład nałogi, czyli będzie jakieś zerwanie, na przykład, nie wiem, ostatni papieros, ostatni kieliszek czegoś, ostatni wydech czegoś. Nie chcę tu podpowiadać, każdy wie, co tam ma za uszami. Albo, nie wiem, odcięcie się od za dużej ilości cukru w naszej diecie. Coś tutaj ktoś będzie podejmował jakieś być może drastyczne kroki. Na zasadzie było dużo, jest zero, albo było bardzo dużo, jest bardzo, bardzo malutko. Ktoś będzie tutaj chciał coś sobie poprawić. I tego Wam życzę. Teraz wagi. Wagi do środy, pierwsza karta. Wagi czwartek, piątek, druga karta. Wagi sobota, niedziela, trzecia karta. Wagi do środy. Wagi czwartek, piątek.
I wagi sobota, niedziela. Dobra. Do środy wagi mają dziewiątkę mieczy, czyli mają jakieś rzeczy nieprzepracowane za dnia i one wracają przez sen i poprzez ciało człowieka. Ciało człowieka jest na tyle mądre, że jak ma coś niepozałatwianego, to się w ciele to objawia, czyli możesz nie dopuszczać do siebie nawet jakichś problemów, ale to może być jakiś niespokojny sen, wybudzanie się z jakiegoś trudniejszego snu w nocy. No i sposobem na to jest oczywiście zajęcie się tym, co się da zająć, zanim pójdziemy spać. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. I to może być do środy dla jakiejś wagi. Czwartek, piątek, Królowa Mieczy. Bardzo fajna karta, szczególnie dla osób powietrznych, czyli bliźniąt wagi wodnika, czyli dla wagi, dla Ciebie również, ponieważ to jest Wasza energia. Czyli to jest osoba sprawcza, która może gdzieś wychodzi z jakiegoś dołeczka, która bierze ten miecz i tym mieczem się dobrze porozumiewa, czyli waszą mocną stroną, silną stroną jest porozumiewanie się, komunikowanie się, walczenie o swoje, ale w taki sposób, wiecie, że dyplomatycznie, że pójść, zagadać, dowiedzieć się, pomyśleć. Powietrzni też dużo myślą, czyli wasz trygon, to jest też waszą silną stroną, a ta królowa siedzi na takim tronie gdzieś spowitym w chmurach, gdzieś chmury mamy w oddali, czyli też dużo myśli. I macie tutaj pójść i zawalczyć o swoje. Ktoś może coś wywalczy w czwartek, piątek. Natomiast sobota, niedziela jest wskazówka lub też przestroga w siódemce mieczy, że może być jakaś osoba o niecnych zamiarach w naszym otoczeniu. A co to znaczy? To może być osoba kochanka, kochanki powracającej, osoba, która może nawet nie mieć do końca, wiecie, złego, czarnego serca, tylko może po prostu nie mieć do końca czystych intencji wokół nas, wobec nas. Może to być postać kieszonkowca, jeśli jesteście gdzieś w weekend na jakiejś większej imprezie, nie mówiąc już o imprezach masowych. To może być kieszonkowiec w tramwaju, w autobusie, w pociągu. To może być osoba, która też kradnie czyjś czas, czyli na przykład w relacji ktoś tyle daje, a druga osoba tak malutko. I na przykład, nie wiem, dzwoni psia psiła albo dzwoni kumpel, chodź stary na piwko i gada 5 godzin tylko o sobie. To wtedy na takie osoby uważamy. To by były wagi. Teraz wagi w związku, co dla Was na ten tydzień? Wagi w relacji, w małżeństwie, w partnerstwie. Co dla takiej wagi na ten tydzień? Uhu. No dobra. I wagi pojedyncze od razu wyciągnę. Wagi, które są pojedyncze, są singlami albo mają kogoś na oku, co na ten tydzień.
Wagi w związku mają kartę Sądu Ostatecznego i kartę Rycerza Buław. Sąd Ostateczny mówi nam o tym, że ktoś się będzie chciał z kimś rozmówić. Będzie jakaś ważna rozmowa w tym tygodniu. Nie wiem, czy ty ze swoją osobą, czy ty na przykład w pracy, albo twój partner, partnerka w pracy, jakaś ocena, jakieś, wiecie, oceny roczne są w pracy, ale też może ktoś komuś powiedzieć coś do słuchu i to później sprawi, że się ta atmosfera oczyści. No i w tej energii wierzymy, że jeśli czyniliśmy dobrze, to zbierzemy to żniwo za dobrze, no i odwrotność oczywiście za wszelkie niecne jakieś uczynki. A w Rycerzu Buław, no mamy tutaj, mam nadzieję, że to żadnej wagi w relacji nie dotyczy, osobę do romansu wpadającą z impetem w nasze życie, czyli robiącą nam taki przeciąg, czyli może być trójkąt, tak? I może o tym się ktoś rozmówi, o tym trójkącie. Ale jeśli to nie będzie trójkąt, to możecie się rozmówić i może wrócić namiętność do waszej alkowy. Jak ktoś nie wie, co to alkowa, to proszę sobie tam sprawdzić. Ja tutaj nie mogę tego słowa na sy i kończącego się na X powiedzieć, bo nie wiem, jak to algorytmy tam, wiecie, tej platformy sobie później poradzą z takim trudnym słowem. A to oznacza płeć po angielsku, podpowiem. Więc może tutaj powróci jakaś namiętność, jakiś żar, tylko że po czymś, co trzeba będzie najpierw sobie gdzieś tam oczyścić atmosferę, bo czasami jakieś niedomówienia, półprawdy mogły być. Może nie zawsze, wiecie, w złej wierze takie rzeczy robimy, bo każdy takie rzeczy robi, chcąc albo czasami nie chcąc, ale może też wrócić żar do tej alkowy. Natomiast wagi pojedyncze mają siłę i mają ósemkę mieczy. Ktoś, być może jakaś waga albo jakaś waga, wychodzi z jakiegoś impasu. Impas polegał na tym, że ktoś kompletnie w siebie nie wierzył w ósemce mieczy, albo miał takie poczucie właśnie niedasizmu, albo takiego poczucia, o jakiś zły los, złe fatum nade mną ciąży, o ja biedny, o ja biedny, o mnie to zawsze tak będzie się źle powodziło, albo o ja to już nigdy nikogo nie spotkam. No i jakaś waga wychodzi z tego i w energii siły, mocy zaczyna samą czy samym sobą emanować taką energią siły, czyli zaczyna wierzyć w siłę tego, co potrafi sama swoimi argumentami, swoją mową ciała, swoimi postawami przekazać światu, czasami nawet bez słów. Bo tutaj mamy lwa, który ryczy w bezsilnym takim W bezsilnym ryku jest ten lew, a naprzeciwko niego jest kobieta z wieńcem na głowie i wieńcem w dłoniach. Jest boso, nie ma żadnej broni, ma jedynie na sobie muślinową suknię, więc ktoś tutaj czerpie ze swojej wewnętrznej mocy i każdy z nas ją ma. Tylko nie zawsze okoliczności mogą nas tak okoliczności życiowe zgiąć, że możemy na chwilę tę siłę stracić. Ale warto pracować codziennie nad tym szukaniem tej swojej wewnętrznej siły. Dzięki wagi. Bo jak mamy w siebie wierzyć, to kto jak nie my, prawda? Od siebie trzeba zacząć. Wtedy też inni w nas być może uwierzą. Teraz wodniki. Wodniki do środy. Wodniki i wodniczki do środy. O, powtarza nam się ta sama karta co uwagi do środy. Ciekawe. Wodniki czwartek, piątek. Za dużo. Wodniki czwartek, piątek. I wodniki sobota, niedziela. Okej. Wodniki do środy w dziewiątce mieczy mogą mieć nieprzespane noce, jakieś trudności w zasypianiu, nawet w położeniu się, w dojściu do łóżka, że tak się wyrażę. Macie jakieś być może niepozałatwione sprawy, problemy, które nie są zaopiekowane za dnia, dlatego ciało człowieka sobie o nich przypomina. Jak jest cicho, jak już miejsce, w którym mieszkacie, jest zupełnie ciche, wszystko śpi. Nie wiem, czy miasto, wieś, czy miasteczko, tam gdzie mieszkacie. I wtedy ciało człowieka wychwytuje te sygnały subtelne, jak na przykład to, że coś tam jest po prostu nieogarnięte w waszym życiu. No i trzeba nad tym popracować za dnia, a się będzie lepiej spało. Wodniki czwartek, piątek w Królowej Kielichów mogą być jakieś wzruszki, wzruszenia i to może nawet duże. To może być chęć do okazywania czułości, miłości, też przyjmowanie takich dużych uczuć, ale to też jest symbol osoby dojrzałej emocjonalnie, umiejącej i nie bojącej się okazywać uczuć. Osoby, która zna swoje mocne i słabe strony, która umie też tą miłością obdarowywać osoby bliskie. Woda, nasz symbol podświadomości. Na takim cyplu siedzi ta piękna królowa. Więc tu może być dużo emocji w czwartek, piątek u wodnika i prawdopodobnie pozytywnych, natomiast wy nie jesteście żywiołem wody.
Jesteście powietrzni, więc mogą Was te emocje troszeczkę obezwładniać, a nawet troszeczkę niepokoić, nawet jak to będą dobre emocje. Czyli mogą przyjść dobre rzeczy, a my możemy na to zareagować zbytnim wzruszeniem, to też się może zdarzyć. No ale we wzruszeniu nie ma nic złego. Sobota, niedziela u wodników w siódemce buław. Możesz po prostu potrzebować oddechu, spokoju, wyciszenia, pójścia gdzieś, pojechania na jakąś wycieczkę na łono natury, na jakąś krótką wyprawę, żeby zmienić otoczenie, żeby zmienić punkt widzenia, żeby znaleźć się gdzie indziej niż jesteś od na przykład poniedziałku do piątku. Tutaj jest wyciszenie, modlitwa, medytacja, zbieranie sił przed działaniami kolejnego tygodnia u wodników. Dobra. Teraz wodniki w parach. Wodniki, które są w parze, w związku, w małżeństwie, w partnerstwie. Co dla Was na ten tydzień? Co dla takich wodników, które są w małżeństwie, w związku, w jakiejś relacji, w partnerstwie? Okej. Ktoś w piątce monet wychodzi z jakiegoś smutku, jeszcze w nim jest, z jakiegoś być może cierpienia, może z jakiejś choroby, może z rekonwalescencji, może z jakiegoś wiruska. Też się to może latem, nawet wczesnym latem, jak teraz, przydarzyć. I ma nadzieję na poprawę i tutaj idzie ku lepszemu. Taka nadzieja jest w tej karcie, nawet jeżeli są jakieś smuteczki. Mamy tutaj zmarzniętego pieseła w piątce monet, który wpatruje się w to witrażowe okienko i ma nadzieję, że tam znajdzie otuchę, strawę, schronienie. Więc wodniki w relacji mają taką nadzieję. Natomiast w gierbku buław u jakiegoś wodnika albo wodniczki w domu się albo planuje wakacje, tutaj mamy piramidy akurat, czyli jakieś ciepłe kraje. Natomiast pamiętajcie, że teraz przynajmniej w Polsce są takie zalecenia, żeby do niektórych krajów z różnych powodów konfliktów zbrojnych nie jeździć, więc warto to sprawdzić przed wyjazdem na stronach MSZ-u. Ale tutaj mamy też osobę, która jest ciekawa świata, ciekawa ludzi, ciekawa poznawania nowego. Może być też na nowo ciekawa poznawania na przykład swojego partnera, partnerki. Czyli no tyle. A teraz wodniki single, wodniki pojedyncze, albo wodniki, które są na początku jakiejś relacji, albo wodniki, które mają kogoś ewentualnie na oku. Co dla takich wodników pojedynczych? No tak.
No to dwie historie. Romans w rydwanie i w asie kielichów marzenie o kielichu, czyli marzenie o związku opartego na wspólnych wartościach. Dla niektórych ludzi to może być branie ślubu, w tym ślubu kościelnego dla osób wierzących, na budowaniu czegoś bardzo stabilnego w relacji, czyli takie marzenie bardziej, jeśli mówię do singli. Dla niektórych ta rybka jeszcze wyskakująca z wody może nam mówić o marzeniu o posiadaniu potomstwa, a tymczasem tu mamy gorący romans. Czy z tego romansu jest szansa, żeby coś z tego więcej było? No to wiecie, różnie to historia pokazuje. Natomiast jeśli romans będzie oparty tylko na fizyczności obojga partnerów, no to nic z tego raczej nie będzie. A jeśli mówię do osoby, której kompletnie romanse nie interesują, to może być jakiś wodnik pojedynczy bardzo zabiegany, zagoniony w rydwanie, taki wiecie, zdyszany, wręcz zziejany, bo tyle się może dziać w tym tygodniu. I może być załatwianie rzeczy, posuwanie spraw do przodu, jakieś krótkie lub dalsze podróże, przemieszczanie się autem, komunikacją. Takie wiecie, że jesteśmy wszędzie, wszystko wszędzie naraz. I też w asie kielichów wtedy byłby taki wzrost kreatywności, twórczości, może jakiegoś nowego podejścia do jakichś wyzwań, problemów. No i ta rybka wtedy byłaby zwiastunem jakiejś nowej idei, nowego pomysłu, nowego sposobu, jak sobie z czymś poradzić. Dla osób, które mają kreatywną pracę, to może być wzrost efektywności tej pracy i też wzrost tego, że robimy to coraz lepiej, czyli robimy, wiecie, sztuka, jeśli zajmujesz się na przykład jakąś sztuką, jakimś rękodziełem, jakąś muzyką, jakimś pisaniem, czy nie wiem, masz kanał na YouTubie, to może być to robione lepiej ze względu na to, że czujemy taki flow, taki przypływ weny twórczej w tym tygodniu. No i tym optymistycznym akcentem kończymy. Drogie drodzy, pamiętajcie proszę, że kanał można wesprzeć jednorazowo lub cyklicznie i wtedy masz wcześniej dostępy do filmów, troszkę przed innymi. Można zostawić subskrypcję, łapeczka w górę, jeśli możesz, bardzo proszę, bo wtedy ludzie widzą w ogóle, że jest nowy film, wtedy to rozchodzenie jest lepsze i wtedy jest szansa większa, że dostaniesz kolejne powiadomienia. My się słyszymy w czytaniu na nów Księżyca, który już w środę, nów w znaku raka, bo rak jest urodzinowy, więc zawsze nów jest w znaku urodzinowym. Życzę Wam bardzo miłego tygodnia, efektywnego, pełnego małych i dużych sukcesów i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!